Cześć, witajcie dzisiaj trochę w takiej oszukanej wersji Zuzy w Niebentleju, ponieważ mój Niebentley jest wyjątkowo zaparkowany obok, a nie ja siedzę w nim. No, ale to też jest takie specjalne miejsce, w którym stwierdziłam, że o wiele przyjemniej będzie posiedzieć na zewnątrz, ponieważ jestem w miejscu, gdzie zaczyna się szlak na Ślężę. W ten weekend odbył się warsztat terapii naturalnych w celu obniżenia stresu, poziomu stresu i lęku u psa w Dogfield pod Wrocławiem, właśnie pod Wrocławiem. I dziś, będąc 2 dni po tym warsztacie, poczułam, że chciałabym nagrać Wam i podpowiedzieć co nieco, w jaki sposób te terapie, których ja uczę, które ja propaguję, ale tak naprawdę nie tylko one, mogą pomóc również Wam jako opiekunkom w dużo lepszym radzeniu sobie z trudnościami, z trudnymi emocjami, trudnymi uczuciami, które trudne zachowania Waszych psów Was wzbudzają. No bo nie oszukujmy się, tak naprawdę to nie jest tylko kwestia tego, że tylko i wyłącznie Waszemu psu jest trudno w pewnych sytuacjach sobie poradzić, czy to takich spacerowych, czy to w momencie, gdy są jakieś wystrzały, jakieś nagłe dźwięki za oknem, jakieś nieprzewidywalne hałasy, ale również Wy same przeżywacie w takich chwilach emocje, które ciężko opanować, które bardzo często nami wtedy powodują i które często, chcąc nie chcąc, przelewamy z powrotem na swojego psa. No i tak, gdy żyjemy z psem, który właśnie przeżywa takie trudności, który wykazuje problemy behawioralne, bardzo mocno skupiamy się na tym, żeby pomóc jemu. Bierzemy go do behawiorysty, żeby dużo lepiej radził sobie z emocjami, czy też żeby dużo skuteczniej komunikował się z innymi psami. Idziemy do lekarza weterynarii, żeby upewnić się, że jego wyniki badań są perfekcyjne i że nie ma się czego doczepić. Dbamy o pozytywne zmiany w środowisku, które sprawią, że naszemu psu będzie żyło się lepiej i że te potencjalne stresory, które są dla niego trudne, po prostu zostaną przez nas wyeliminowane. Interesujemy się właśnie terapiami naturalnymi po to, żeby wzbudzić w swoim psie więcej spokoju, doprowadzić do większego zrównoważenia w nim i w jego reakcjach. Interesujemy się aromaterapią, chcemy tutaj wprowadzić olejki, które właśnie pomogą mu się wyciszyć, wyregulować, które pomogą mu w lepszym śnie. No czy też, nie wiem, stosujemy właśnie techniki dotykowe, zaczerpnięte z różnych metod, które teraz są dosyć coraz bardziej popularne, żeby rozluźnić napięcia w jego ciele. To wszystko jest fantastyczne, tego oczywiście na swoich warsztatach uczę i pokazuję, jak jako nawet taki opiekun, który jest dopiero początkujący, może z tych terapii w bezpieczny i skuteczny sposób korzystać. Natomiast w tym wszystkim bardzo mocno chcę Was zachęcić do tego, żeby nie zrzucać, nie spychać siebie na drugi plan. A to niestety bardzo często się dzieje, bardzo często obserwuję we współpracy ze swoimi klientkami, <laughs> najczęściej właśnie klientkami, opiekunkami, które bardzo chcą, bardzo dużo są w stanie zrobić dla swojego psa, bardzo mocno zaangażować się w proces terapeutyczny, natomiast bardzo często uwzględniają w tym procesie tylko i wyłącznie właśnie swojego czworonoga. Więc kobitki, bo to do Was przede wszystkim mówię, Wy i tak jesteście najczęściej zainteresowane tym, co ja <laughs> osobiście propaguję, więc już tak najczęściej mówię bezpośrednio do kobiet. Pamiętajcie, że to nie o to też chodzi w tym wszystkim, w tym całym procesie terapeutycznym, behawioralnym i tak dalej, i tak dalej, w tych wszystkich modyfikacjach, które wprowadzacie, żeby na siłę próbować osiągnąć spokój, żeby teraz z takiej frustratki, którą być może jesteście, starać się za każdym razem oddychać, wyciszyć, gdy wasz pies kolejny raz wyskoczył w kierunku drugiego psa czy sąsiada na spacerze. Nie o to chodzi, żeby z pomocą różnych technik relaksacyjnych po prostu tłumić reakcje, które realnie się w Was pojawiają, tylko żeby z ich pomocą być w stanie się zatrzymać, być w stanie je zauważyć i przede wszystkim dopasować ich zastosowanie do tego, na ile jesteście w danym momencie w ogóle w stanie przyjrzeć się tym emocjom i wprowadzić w sobie stan spokoju. Więc dla jednej osoby, to też ja bardzo lubię mówić przez pryzmat 5 elementów, które w medycynie chińskiej też się opisuje pod kątem typów osobowości. Więc powiedzmy, że jeśli ktoś jest bardziej typem wody, czyli raczej takim typem wycofanym, typem myśliciela, typem filozofa, typem introwertyka, to inne techniki sprawdzą się dla takiej osoby, również oczywiście dla psa tego typu, niż dla <laughs> opiekunki, czy też dla psa typu drzewa, który właśnie często który bardzo często kierowany jest właśnie tymi takimi impulsywnymi reakcjami, frustracją, u których dużo łatwiej przejawia się, przez których dużo łatwiej przejawia się złość i właśnie takie impulsywne reakcje zachowania.
Więc bardzo ważne jest to, żeby te wszystkie techniki i czy to olejki eteryczne, czy to właśnie techniki dotykowe, oddechowe dopasować i dopasować do siebie. Tak samo zresztą jak zawsze zachęcam opiekunów, żeby dopasowywali również indywidualnie do swojego psa. Więc z takich polecajek, które bym dla Was dzisiaj, dziewczyny, miała, jeśli właśnie chodzi o zastosowanie tych terapii naturalnych, to przede wszystkim zachęcam Was do tego, żeby, no właśnie, na początku zadać sobie pytanie, czy ja w ogóle na jakimkolwiek etapie terapii behawioralnej wzięłam pod uwagę zadbanie o swój własny dobrostan. Czy tak bardzo skupiałam się na tym, żeby zakupić wszystkie odpowiednie zabawki, gryzaki najlepszej jakości, udać się do dietetyka, żeby ułożył idealną dietę dla mojego psa, podczas gdy dla siebie nie znalazłam żadnej przestrzeni na to, żeby właśnie przyjrzeć się temu, jak poprzez siebie również mogę wpłynąć na obniżenie stresu u swojego psa. Oczywiście to jest tak naprawdę rzecz poboczna, no bo tutaj też o to chodzi, żebyście same dla siebie ten czas tak czy owak znajdowały i żebyście czuły, że również o siebie dbacie i że tak naprawdę z pomocą zachowań, które tak bardzo Was irytują, drażnią u Waszego psa, żeby również potraktować je jako możliwość do tego i zachętę do tego, żeby przyjrzeć się bliżej temu, co w środku Was, w Waszym wnętrzu, w jaki sposób rezonuje z tą sytuacją, czy z tym zdarzeniem i w jaki sposób może prosić właśnie poprzez waszego psa, poprzez reakcję bardziej na to, co wasz pies prezentuje, może prosić właśnie o uwagę. Więc w pierwszej kolejności, zanim, a to zawsze powtarzam, zanim przejdziemy do konkretów, do konkretnych olejków, które są na to i na tamto, do technik dotykowych, które pozwolą Ci we wzięciu głębszego oddechu, najpierw zachęcam właśnie do takiej refleksji, czyli do zadania sobie właśnie tego pytania, na ile ja w tym wszystkim, w tym całym procesie terapeutycznym i w tym całym procesie chęci pomocy, niesienia pomocy i ratowania mojego psa przed jego, no, wspierania go bardziej w jego lękach, w jego trudnościach, na ile ja zadbałam w ogóle w tym wszystkim o siebie, tak? Na ile ja sama siebie też zapytałam, a czego ja tak naprawdę potrzebuję? Czy w ogóle to aktywności, które wykonuję z psem, czy to są też takie aktywności, czy też terapie, które wprowadziłam, które rezonują ze mną? Czy to jest coś, co mnie kręci, czy to jest coś, co mnie uspokaja, czy to jest po prostu coś, co ktoś mi polecił i ja to robię trochę z przymusu, no bo to podobno ma wyciszać mojego psa i pomagać mu czuć się lepiej, tak? To jest bardzo ważne, żeby od tego w ogóle wyjść, czyli na początku zapytajcie same siebie, co was przyciąga najbardziej. Przyciąga Was praca z oddechem, praca z ciałem, właśnie terapie takie jak ziołolecznictwo, aromaterapia, być może jeszcze coś innego, być może praca poprzez ruch, poprzez taniec intuicyjny, poprzez ojej, tych techniki, metod jest teraz całe mnóstwo, więc każda coś dla siebie po prostu z Was znajdzie. Ważne jest to po prostu, żeby dopasowywać to wszystko nie tylko pod psa, ale również pod siebie. Więc nie róbcie niczego na siłę, nie róbcie czegoś tylko dlatego, że ktoś Wam powiedział, że to zadziała, że to jest najlepszy sposób, żeby w ogóle pomóc psu. Nie ma czegoś takiego jak najlepszy sposób dla każdego. To w ogóle odpada, to sobie już, że tak powiem, wyrzućmy za plecy i skupmy się przede wszystkim na tym, co właśnie przyciąga nas osobiście najbardziej. Więc no ja będę się skupiać na terapiach, które ja znam, <laughs> więc że tak powiem, z tych obszarów coś Wam dzisiaj podpowiem. Natomiast chcę to mocno podkreślić, że to nie sprawdzi się dla każdej z Was i to nie sprawdzi się też, w ogóle z tego, co opowiadam, o czym uczę, dla każdego psa. Dobra, to mamy już ustawione, ustalone, więc w momencie, gdy już zadałyście sobie to pytanie, okej, na ile ja w ogóle dbam o własny komfort, o własny dobrobyt, jeśli już tutaj, no tak uczciwie same przed sobą odpowiedziałyście sobie, że no faktycznie dosyć mocno odsunęłam siebie na dalszy plan, albo być może w ogóle się nad tym nie zastanawiałam, albo być może właśnie na siłę próbowałam wrzucić siebie w stosowanie pewnych terapii lub technik, które tak naprawdę ze mną nie rezonowały i które mi nie pomagały, no to teraz czas najwyższy, żebyście przeszły do tego już bardziej konkretnego kroku, w którym możecie już sięgnąć po te techniki, które najbardziej, techniki albo sposoby, które na ten moment najbardziej Was przyciągają. Więc zaczniemy sobie od pierwszej, <laughs> że tak powiem, elementu z pierwszej gałęzi, z którą pracuję, czyli z metody Tellington TTouch. Swoją drogą to, co jest piękne w tych terapiach, to to, że faktycznie one mogą być w dużym stopniu, jak nie czasami w całości, przekładane na nas ludzi. Także tak jak pomagamy naszym psom, dokładnie w ten sam sposób możemy pomagać samym sobie. Znaczy dokładnie może nie, są jakieś niuanse, które tutaj występują, natomiast upraszczając, można je tak samo stosować dla siebie. Więc technika, od której zaczynam zawsze na kursach i na szkoleniach, to ruch 1 1/4. I teraz to jest ruch, który uczymy się w jaki sposób stosować na całym ciele swojego psa, natomiast warto rozpocząć jego stosowanie, no właśnie oczywiście od siebie, a dopiero później przełożyć na swojego czworonoga. Więc teraz tak, żeby pokrótce na szybko Wam pokazać, jak ten ruch wykonać i w jaki sposób dzięki temu też może on się stać taką techniką uspokajającą dla Was samych. Jeśli właśnie praca z oddechem i praca z ciałem jest Wam bliższa, to wówczas oprzyjcie jedną lub obie dłonie na środku swojej klatki piersiowej, na mostku i wykonajcie ruch spiralny, zaczynając tak jakby wyobrażając sobie tarczę zegara, wyobrażając sobie godzinę 6, 9, 12 i 3, poruszając skórą od godziny 6 dookoła tarczy i kończąc na przykład na godzinie 9, jeśli w tym kierunku jest dla Was bardziej komfortowe, lub na trzeciej, jeśli łatwiej porusza się ta skóra u Was w drugą stronę. I teraz w jaki sposób możecie to połączyć z oddechem? Możecie wykonać wdech przez nos, zaczynając ten ruch, czyli Wdech, tutaj krótkie zatrzymanie w momencie, gdy jesteście na przykład na tej godzinie 9 i wydech przez lekko zaciśnięte usta i powrót do godziny 6 razem z wydechem. To jest bardzo prosty sposób, żeby już z pomocą kilku ruchów wyregulować swój poziom stresu, podwyższony poziom stresu i żeby tak naprawdę znaleźć się w tym stanie tu i teraz, który pomaga nam w podjęciu dużo bardziej racjonalnych i odpowiednich decyzji i reakcji, i podjąć odpowiednie reakcje, które będą i odpowiednie dla nas, i odpowiednie dla naszego psa. Także spróbujcie sobie kilkakrotnie, możecie powtórzyć ten sam ruch na wysokości po prostu właśnie mostka, na swoim mostku. Jeśli chodzi natomiast o taką wskazóweczkę, taką chociaż polecajkę na szybko, z pomocą której możecie sobie pomóc, na przykład z pomocą zapachów, bo jeśli właśnie bardziej aromaterapia Was ciągnie, jeśli to jest ten kierunek, który do Was bardzo przemawia, bardzo, bardzo Was tam ciągnie, to tutaj pamiętajcie, żeby nie kierować się tylko i wyłącznie opisami i działaniem farmakologicznym olejków, bo już niejednokrotnie, gdy przeprowadzałam takie specyficzne pewne ćwiczenia na warsztatach, okazywało się, że te olejki, które są wszystkim znane jako uspokajające i wyciszające, dla wielu osób, które w tym ćwiczeniu brały udział, były nieprzyjemne, a wręcz wywoływały dużo frustracji czy też nawet mdłości. Więc ja tutaj Wam pewne olejki teraz podpowiem, od których możecie zacząć, które możecie przetestować, natomiast naprawdę nie ma jednego schematu i dla każdego na pewno nie będzie ten sam zestaw się sprawdzał. Także pamiętajcie, kierujemy się w aromaterapii również tym, co nam się podoba. Bo też pewne zapachy w ogóle potrafią to z łatwością wywołać. Pewne zapachy mogą, nawet te uspokajające, mogą dać nam dostęp w błyskawiczny sposób, w błyskawicznym tempie do wspomnień, które czasem z zapachem wytworzyły się w taki negatywny sposób. Czyli nie dla każdego róża będzie obniżać poziom kortyzolu, jeśli jej zapach kojarzy się z czymś wręcz traumatycznym z dzieciństwa, tak? I o tym również proszę pamiętajcie i tym bardziej wtedy takiego olejku nie stosujcie. Więc faktycznie róża to jest jeden z tych zapachów takich najbardziej znanych, najbardziej popularnych. Ze względu jednak na to, że olejek różany jest bardzo drogi, co wynika z kolei z potrzeby użycia ogromnej ilości surowca, żeby taki olejek pozyskać, polecam Wam po prostu sięgnąć po hydrolat różany, który po pierwsze będzie bardziej ekonomiczny, bardziej dostępny, a będzie naprawdę niemalże tak samo skuteczny jak olejek. Takie przynajmniej mam obserwacje, że naprawdę nie zawsze musimy koniecznie sięgać po formę rośliny w formie olejku eterycznego. I takim hydrolatem możecie spryskiwać sobie twarz, możecie spryskiwać sobie po prostu całe ciało, skórę, włosy. Możecie oczywiście dzielić się nim ze swoimi zwierzętami domowymi. Tutaj nie ma żadnych przeciwwskazań, żeby i z takiego hydrolatu skorzystał pies, i kot, i królik, i koszatniczka. Wystarczy wtedy kilka takich sprayów, czy też jeden już często wystarczy, dodać do osobnej miseczki z wodą i codziennie ją wymieniać. Więc możecie już w ten sposób zarówno wspierać właśnie swoje zwierzęta, jak również oczywiście same siebie. Więc jeśli chodzi o hydrolat różany, najlepszy sposób to właśnie używanie go w formie takiego spryskiwania najlepiej swojej twarzy i rano, i wieczorem. To jest taki krótki momencik, który już daje Wam to poczucie, o ile oczywiście ten zapach z Wami rezonuje, to są te momenty, które Was właśnie tak pionizują, dają Wam to takie poczucie, że och, wszystko jest okej, bo wszystko jest okej, jestem bezpieczna, jestem kochana. To jest w ogóle przekaz, który róża nam i naszym zwierzętom daje. To jest w ogóle zapach i roślina, która dosłownie ma takie, mówi się, znaczy dosłownie i w przenośni mówi się, że ma właściwości odblokowujące zamknięte serce po stracie, po traumie, po skrzywdzeniu. Także róża z tego właśnie względu bardzo często w ogóle w terapii behawioralnej psów również jest stosowana. Kolejnym zapachem, który będzie bardziej z nut tych cytrynowych, cytrusowych, to jest bergamotka. Bergamotka bardzo często jest bardzo pozytywnie zresztą przez ludzi i zwierzęta wybierana i tak odbierana, wybierana, odbierana. Bergamotka z kolei, tak jak ogólnie grupa tych cytrusów, będzie miała z kolei właściwość taką podnoszącą nastrój. Jak ja to lubię mówić, olejki z grupy cytrusowej z bergamotką na czele, ale również pomarańczą, cytryną, są takimi dobrymi duszkami, które mówią, które pokazują jaśniejszą stronę jakiejś sytuacji, z której my nie widzimy wyjścia albo która wydaje nam się beznadziejna. To są takie zapachy mówiące: hej, słuchaj, nie jest tak źle, zobacz, może być tak, może być tak, może być to jeszcze taka perspektywa. Chodź, pozwól, że ci ją pokażemy. To są takie dobre duszki, które właśnie dodają nam poczucia takiej świeżości, entuzjazmu, optymizmu. Wiele osób w ćwiczeniu, które właśnie wspomniałam, że wykonuję często na warsztatach, w ten sposób w ogóle bergamotkę czuję i tak ją opisuję. Te odczucia są akurat przy bergamotce bardzo, bardzo zbliżone. Więc bergamotkę na pewno pod tym kątem Wam polecam, ale również pomaga paradoksalnie, pomimo właśnie takiej dużej radości, którą ze sobą niesie, także zadziałać tak I nawet pomóc przy bezsenności. Jeszcze jeden olejek, który bym Wam polecała, w szczególności właśnie tutaj, który często kieruję do kobiet, to szałwia muszkatołowa. Szałwia muszkatołowa również będzie miała działanie takie przeciwdepresyjne, jak zresztą każdy z wymienionych dzisiaj olejków, natomiast będzie działać troszeczkę, jakby ten efekt będzie osiągnięty w troszeczkę inny sposób. Szałwia muszkatołowa w szczególności będzie wskazana i tutaj no, będzie pomocna dla tych z Was, które zmagają się z dużym wahaniem nastrojów, które oczywiście, jak wiemy, no jest czymś trudnym do udźwignięcia dla naszych lękowych, reaktywnych psów. Także jeśli z dużym takim, z dużą taką niestabilnością nastrojów się zmagacie, to wówczas warto po tę szałwię sięgnąć. Ona także będzie miała działanie uspokajające przy okazji, no a dodatkowo właśnie będzie regulowała gospodarkę hormonalną, no, która bardzo często przejawia się właśnie pod kątem tej takiej wybuchowości, emocjonalności i właśnie trudności w tym, żeby te nasze reakcje były bardziej stonowane i zrównoważone. Szałwia muszkatołowa jest bardzo, według mnie, takim pięknym aromatem. Również świetnie komponuje się z innymi, które wymieniłam i tak naprawdę te wszystkie, jeśli już te róże będziecie mieć w olejku, to razem z bergamotką i z szałwią muszkatową możecie nawet w takiej mieszance uspokajającej, otwierającej serce i równoważącej nas, kobiety na poziomie tym hormonalnym, zastosować. Także to od Was zależy, czy sobie wypróbujecie olejki pojedynczo, czy też właśnie w mieszance, bo tutaj i właściwości, i ten aromat wówczas będzie inny. I teraz dla siebie możecie stosować oczywiście dyfuzor, tak jak w przypadku zwierząt, dyfuzorów raczej, no wiadomo, są jakieś wyjątki, ale unikamy. Im pozwalamy korzystać już z pracy na rozcieńczonych olejkach w buteleczkach, najczęściej w buteleczkach. Natomiast u siebie samych, pod warunkiem, że właśnie macie takie pomieszczenie, w którym możecie się same ze sobą zamknąć, to wtedy możecie sobie takie olejki dyfuzować. Natomiast jeśli macie dużo różnych zwierząt w domu, no i ogólnie domowników, którym ten zapach może przeszkadzać, nie być w ogóle też potrzebny pod kątem tego działania farmakologicznego tego olejku, to wówczas lepiej skorzystać czy to z biżuterii aromaterapeutycznej, czy to po prostu właśnie rozcieńczyć sobie takie olejki, czy ten taki jeden olejek też w buteleczce w oleju bazowym, na przykład z pestek winogron, najprostszy sposób, najprostszy olej. I po prostu taką buteleczkę sobie w ciągu dnia wąchać, w szczególności, znaczy ten aromat z tej buteleczki wąchać, w szczególności w sytuacjach, które już jesteście w stanie zaobserwować, że podnoszą Wam ciśnienie, także już Was w jakiś sposób triggerują, już Was w jakiś sposób wrzucają w poczucie lęku lub frustracji. I to jest taki dobry moment, żeby właśnie jakby troszeczkę skontrować te emocje, które w Was rosną, aromatem, który z kolei zaprasza do tego, żeby ten układ nerwowy powrócił do stanu równowagi i tej stabilności. Tak, czyli to jest sposób, w jaki i z psami, i właśnie ze sobą możemy z użyciem olejków pracować, nawet na zasadzie stosowania ich właśnie w sytuacji tu i teraz, tak, gdy te emocje występują tu i teraz. Są jeszcze inne sposoby, jak można z aromaterapii oczywiście korzystać, natomiast tyle myślę, że wystarczy Wam na start, żeby tutaj nie czuć zbyt dużego przytłoczenia. Celem tego filmiku też jest to, żeby dać Wam takie rady bardzo proste i bardzo szybkie do zastosowania. Dodatkowo moim osobistym pomagaczem w wyregulowaniu swoich emocji, dlatego tak bardzo go lubię, jest muzykoterapia, czy po prostu playlisty, które tworzę z myślą o jakby samowsparciu, takiego dania sobie samowsparcia, samopomocy w sytuacjach, w których czuję podwyższony poziom stresu. I tutaj <laughs> oczywiście, tak jak przede wszystkim, muzyka będzie zależała od Was. Ważne jest po prostu to, żeby taką playlistę sobie skrupulatnie budować i żeby po nią również sięgać, gdy już czujecie nadmierne przytłoczenie. Z pomocą odpowiednich częstotliwości, odpowiednich tonacji, muzyki, która po prostu nam się podoba, jesteśmy w stanie w bardzo dobry, w bardzo efektywny sposób wyregulować aktywność swojego układu nerwowego i także pomóc przy okazji swojemu psu, który na przykład, czy innemu zwierzęciu, który również wraz z nami tej muzyki słucha. Czy to będą dzwonki, czy to po prostu będą jakieś jednolite utwory zawierające w sobie dzwonki, dźwięki dzwonków Koshi czy Zafir. Możecie sobie sprawdzić pewne częstotliwości kamertonów. To nie będzie już zupełnie to samo, co na żywo, natomiast w pewien sposób też można z tego sobie skorzystać, tak? Jeśli też kamertony Was na przykład interesują, albo w ogóle wpływ dźwięku i właśnie tych częstotliwości na nasz organizm. Jest cała masa takich przyjemnych rodzajów muzyki relaksacyjnej, która nie jest, która jest taka łagodna, która nie zaskakuje nad nagłymi zmianami tonacji, tylko jest właśnie utrzymana na podobnym poziomie, która zawiera w sobie dźwięki lasu, dźwięki, no po prostu dźwięki lasu, dźwięki natury, szum wody, tak? Zobaczcie, z którym żywiołem w ogóle bardziej również w kontekście muzyki, którą słuchacie, rezonujecie i która realnie wpływa na wasze poczucie bezpieczeństwa, poczucie spokoju. Ja osobiście uwielbiam Pedera Helanda, zawsze go już od wielu lat polecam. Pedera Helanda, również Meirain. O, teraz nie pamiętam, ale to też jest zbliżony kompozytor, który oboje naprawdę gości tworzy genialną muzykę, właśnie taką prawdziwie według mnie relaksacyjną, którą bardzo Wam polecam i jeśli nie będziecie w stanie znaleźć, to dajcie znać w komentarzu, to podeślę. Peder Helland to jest pierwszy i Meiran, czy Meirain. Oj, muszę sprawdzić, ale jakoś tak. W każdym razie Pedera Hellanda łatwo znajdziecie, a drugiego kurczę teraz nie pamiętam, bo jego trochę później odkryłam. Także to są takie trzy kategorie terapii uzupełniających, komplementarnych, naturalnych, z którymi ja pracuję i postanowiłam, że dzisiaj się właśnie podzielę z Wami takimi inspiracjami, od czego zacząć, żeby w całym tym procesie terapeutycznym brać pod uwagę również siebie i swoje własne emocje, swój własny dobrobyt, dzięki któremu, uwierzcie mi, terapia behawioralna Waszego psa będzie szła dużo szybciej, dużo łatwiej i dużo przyjemniej. Także tyle na dziś ode mnie z mojego niebentleja, którym nie siedzę, tylko jestem obok niego. Dzisiaj takie wydanie specjalne. Pozdrowienia spod Ślęży i do usłyszenia w następnym odcinku.